Oj, sorry widzowie, bo nas słychać, nie słychać. Sorry. Ogólnie gramy w grę, że musimy udowodnić mamie, musimy zostać prezydentem. Musimy w tej grze kupować karę, takich, żeby nam głosy ten. I na 20 lajków kupuję to. Razy 2 zmniejszenia z gotówki na minutę. I na 30 wyświetleń. I moim marzeniem jest wbić 500 subskrypcji do końca roku. Więc zostawcie lajka i suba, ale oczywiście nie zmuszam. Ale to was nic nie kosztuje, a mi by było miło po prostu, jakbyście zostawili tego subika i lajka. No. Tu nam zarabia typek. Dobra. I mam nadzieję, że oglądaliście już ostatnie filmiki z 99 nocy w lesie z widzem. Bo grałem z widzem. I wy też możecie. Tylko musicie podać nick w komentarzach. Nie, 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 nie kupujemy tego. Możemy za to hajs zebrać od tego typa dziwnego. Idziemy do góry. Zatrudniamy nerda jeszcze jednego. Nie, tego nie kupujemy. Tam, bo to za drogie jest. Kupujemy kolejnego takiego, co się pałą po głowie bije. Macie zarabiać. Dobra. Kupujemy rozszerzenie, czyli salę konwersacyjną. Jakiś tajny pokój. I jak chcecie drugą część, to takie 30 wyświetleń starczy i będzie kolejna część. Kupujemy kolegę backflipera. Będzie backflipper robił. Czyli TV pracownika, który będzie głosy zarabiał. Malarza. Na malarza nas nie stać. Oj, na nic prawie nas tu nie stać. Na nerda nas stać, to zatrudniamy nerda. Dobra, idziemy na wyższe piętro. Jeszcze możemy jednego nerda zaraz zatrudnić. O! Odblokujemy sobie jaskinię.
Musimy jakąś podróż przebyć, ale kupujemy szybkiego górnika. Drugiego szybkiego górnika. Tu. I powolnego górnika. Wy macie nam hajs zarabiać, wy. Górniki jedne. Dobra. Zatrudnimy, a nie możemy. To idziemy na wyższe piętro. Odblokować skarbiec bankowy. O. Kupujemy. Dobra, idziemy tu. Kupujemy ulepszenia. Mnożnik pracowników, no i premia do ściągania długopisów. Dobra. Kupujemy FBI. Wyższe piętro. Biurko. Karen. Jedną. Dobra, do góry jeszcze nie możemy iść. Zejdźmy sobie w dół, do piwnicy. Tam, gdzie dzieci przechowujemy. Jak coś, to ja tutaj żadnych dzieci nie przechowuję. W ogóle. Dobra. Kupujemy kotka, on 10 tysięcy kosztuje. Dobra. No to jednak nie kupujemy kotka. Niestety. Ale za to zatrudniamy nerda. To też 10 tysięcy kosztuje. Dobra. Ech. A może coś jednak kupimy? Nie, jednak nic nie kupimy. Nie, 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 nie. Ja mam taką minę, widzowie, gdy szkoły nie ma. A jak wytrwacie do końca, no wam coś powiem, widzowie. Ważną rzecz wam powiem. Dobra, kupujemy kolejnego nerda. A górnika nie kupimy. O co chodzi z tą ukończ podróż?
Że... Oj, niestety nam się muzyczka wyłączyła. Albo możemy okradać ludzi, dobra, widzowie. To ja mam plan. Tak, od tyłu podejdziemy, żeby nas nikt nie widział. I kradniemy, dobra, uciekamy. Dobra, jestem w bazie. A i w ostatnim odcinku właśnie z 99 nocy w lesie pomagałem widzowi wbić 100 nocy. Wam też mogę pomóc. Tylko jest jeden warunek. Musicie podać link w komentarzu. Dobra, kupujemy szybkiego górnika. Drugi kosztuje 17,5 tysiąca. Dobra, chociaż tam dużo zarabiają te górniki. 5000 kosztuje powolny górnik. Czekajcie chwilę. Dobra. Jak coś, to ja tylko na chwilę wyłączyłem nagrywanie, żeby coś zobaczyć. Kupujemy kolejnego tego. Tego już nie. Malarza. A, i nie malarza nas nie stać. Kupujemy inny pokój za 4000, widzowie. Za chwilę też kończymy ten odcinek. A to za chwilę, więc jeszcze chwilę mamy spokojnie. Czemu oni tak mało zarabiają? Więcej zarabiać, już. Dobra, kupujemy kolejnego. A, on 15. Tutaj kosztuje 1500. Dobra. Schodów nie kupujemy. Potrzebujemy 5000 uzbierać. Dobra, widzowie.
Czekajcie chwilę, bo ja muszę wyjść z gry. Na chwilę. Widzowie, to jest właśnie ta ważna informacja, bo osoba, która będzie miała jak najwięcej lajków pod komentarzem, wygra tego La Cucaracza. O, tego właśnie. Za darmo. Spokojnie. Będzie to na moim serwerze, ale ja nikogo nie oszukam, więc się nie będziecie musieli martwić. Druga osoba, która będzie miała najwięcej lajków pod komentarzem, wygra tego Las Tralaleritas. Tak, tego Las Tralaleritas. A trzecia osoba wygra Los Tortus. Tylko trzecia osoba nie będzie musiała mieć jak najwięcej lajków, tylko jak najmniej lajków, jak najwięcej lajków w dół. Nie w górę, tylko w dół. Albo po prostu nie. Jak najwięcej lajków w górę. Ja będę te komentarze sprawdzał, więc musicie się martwić. I o czwarte miejsce konkursu nie będę robił, bo byście za dużo wygrali, a ja bym za dużo brainrotów stracił. A wiecie co? Czemu nie mam mojego jednego Tortugini? A, jest. Dobra. Możemy sobie zrobić fuse'a z Tortugini. Dajmy tak, Tortugini jednego. Zobaczymy, co nam wypadnie. Drugiego Tortugini, bo słaby jest. I Vultrino, Skeletono. Jeszcze jednego secreta to damy. Widzowie, nie mam już sekretów prawie. Bo Las Tralaleritas wam oddaję. To są Brainrot Gody. Pod hotspota nie dam. Dla Kukaracza też nie dam, bo jest dla was. Jakbym dał Questilo Krokodilla. Zobaczymy. Ale na pewno jej włączę tego fuse'a, jak nie będzie czegoś dobrego. Nie, nie włączam nawet tego. To na następnym odcinku zrobimy, widzowie, fuse'a.
Możemy zrobić tak. Jednak czwarte miejsce może wygrać Los Bombinitos z efektem Miaula. Dobra, widzowie, ja kończę. Nara.